Ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni. Siostry i bracia, żeby dobrze zrozumieć, co tu się w zasadzie wydarzyło, potrzebny nam jest pewien kontekst, a tym kontekstem jest prawo Starego Testamentu. Stary Testament większość z nas zna znacznie gorzej niż Nowy, dlatego to nie są rzeczy dla nas oczywiste, ale bez nich nie, tej sceny nie zrozumiemy. A cóż to są za fakty prawa ze Starego Testamentu, które ważne są dla zrozumienia tego, co dzisiaj wspominamy? Najpierw trzeba nam zrozumieć, o co chodzi z rytualną nieczystością. Jest takie pojęcie, rytualna nieczystość. A zanim wyjaśnię wam, o co tutaj chodzi, to wpierw powiem o czymś, co jest nam wszystkim znacznie bliższe, znacznie lepiej znane. Mianowicie o poście eucharystycznym. Wiecie wszyscy doskonale, może z wyjątkiem najmłodszych, że obowiązuje nas wszystkich post eucharystyczny, to znaczy godzinę przed przyjęciem Komunii Świętej nie spożywamy pokarmów, za wyjątkiem wody i, na, wody i lekarstw. A jeżeli ktoś nie zachował postu eucharystycznego, nie przystępuje do Komunii Świętej. Dlaczego? Czy dlatego, że zgrzeszył? Nie. Czy dlatego, że jedzenie jest czymś złym? Nie. Ale dobrze rozumiemy, że czynność tak bardzo doczesna jak jedzenie i czynność najświętsza jak przyjmowanie ciała Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, że różnica między tymi dwiema czynnościami, bardzo ziemską i czynnością najświętszą, jest tak duża, że przejście od jednej do drugiej wymaga pewnego przygotowania. Gdyby ktoś jadł jajecznicę, a za minutę przystępował do Komunii Świętej, to dobrze rozumiemy, że ten nagły przeskok, brak jakiegokolwiek przygotowania, on byłby dla pobożności absolutnie dewastujący. Czymś takim była rytualna nieczystość. Jak ktoś zaciągał rytualną nieczystość, to nie chodzi o to, że zgrzeszył. Może niekiedy tak, ale ta nieczystość to, to nie jest nieczystość w sensie duchowym czy moralnym, ale miał pewną przerwę, coś jak post eucharystyczny, miał przerwę, zanim wrócił do normalnego życia religijnego, do praktykowania kultu świątynnego. Inny wymiar te, tej rytualnej nieczystości to był wymiar higieniczny. Jak ktoś na przykład dotknął umarłego albo miał kontakt z krwią, to musiał dokonać różnych rytualnych obmyć i dopiero potem wracał do normalnego funkcjonowania w społeczeństwie. A oprócz tego był też wymiar tożsamościowy. Te różne przepisy, które dziś mogą budzić nasze zdziwienie czy wydawać się nawet śmieszne, one miały rolę, że, bo dzięki nim Naród wybrany rzeczywiście odróżniał się od narodów pogańskich. Było bardzo to wyraźne, że to jest inny naród, a to ta inność, ona umacniała zarówno narodową, jak i przede wszystkim religijną tożsamość Izraelitów. A dlaczego o tym wszystkim mówię? Otóż dlatego, że w Księdze Kapłańskiej czytamy między innymi o przepisach dotyczących rytualnej nieczystości kobiety po urodzeniu dziecka. Zaznaczam jeszcze raz, że to nie ma nic wspólnego z grzechem. Urodzenie dziecka nie jest grzechem, to wszyscy wiemy. A po urodzeniu chłopca kobieta zaciągała siedem dni rytualnej nieczystości, a potem były jeszcze trzydzieści trzy dni okresu oczyszczenia. siedem plus trzydzieści trzy, czterdzieści. czterdzieści dni po narodzinach dziecka ten okres oczyszczenia mijał. I to jest właśnie ten punkt, w którym jesteśmy. czterdzieści dni po narodzinach Zbawiciela. I wtedy należało przynieść, prze-, przedstawić Bogu, ofiarować Bogu pierworodne dziecko płci męskiej. To właśnie Maryja i Józef robią. A warto zwrócić uwagę na to, jaką składają ofiarę. Pisze ewangelista, że mieli złożyć parę synogarlic albo dwa młode gołębie. To była ofiara ubogich. Kto był jakoś tam w miarę przyzwoicie zasobny w pieniądze, większą ofiarę musiał złożyć. A żeby kogoś obowiązywała tylko ta ofiara ubogich, to musiał być naprawdę bardzo, ale to bardzo ubogi. Jest to jedyny fragment w Ewangelii, który w wyraźny sposób mówi nam o stanie posiadania świętej rodziny, że przynajmniej w tym momencie, u początków ziemskiego życia naszego Zbawiciela, święta rodzina była bardzo, ale to bardzo uboga. A jeszcze warto zwrócić uwagę na słowa, które wypowiada Symeon. Nazywa małego Jezusa światłem na oświecenie pogan. To nie jest jakaś tylko taka religijna poezja, ale Symeon cytuje księgę Izajasza. Z natchnienia Ducha Świętego rozpoznał, że to dziecko to jest Mesjasz. Wiadomo, mały Jezus nie różnił się niczym od innych dzieci. Nie było tak, że się unosił pół metra nad ziemią. Nie było z niego jakieś światło, że wszyscy patrzą, że to jakieś kosmiczne dziecko. Nic takiego. Nie wyróżniał się niczym. Normalne dziecko, ale pomimo tego to Symeon dzięki Bożej łasce rozpoznał, że to jest ten, którego od wieków oczekiwaliśmy. A światło na oświecenie pogan. To jest termin, który jest odniesiony do Mesjasza w pieśni o słudze pańskim w księdze Izajasza. Znamy tę pieśń, rozważamy ją zwłaszcza w Wielki Piątek. Pieśń o cierpiącym słudze, cierpiącym Mesjaszu, który jest poniewierany, torturowany i to ma charakter odkupieńczy. On cierpi za grzechy ludu wybranego. Symeon więc, gdy mówi, że to ten mały Jezus jest światłem na oświecenie pogan, to mówi, że on jest tym Mesjaszem, który będzie cierpiał za grzechy wielu.
Będzie cierpiała też Maryja, będzie współcierpiała ze swoim synem. I to jest zapowiedziane w tych słowach, które Symeon do Maryi kieruje. Twoją duszę miecz przeniknie. A teraz po tej analizie spójrzmy na nasze tu i teraz. Dziś taki szczególny dzień, że przynosimy świecę. I dobrze rozumiemy, że to światło zapalonej świecy, to oprócz tego, że to jest nawiązanie do tego określenia Chrystusa jako światła na oświecenie pogan, to, to nie tak, że zapalamy świeczkę, żeby było fajnie, ale to jest też znak tego, że mamy nieść światło Chrystusa w świat dalej, gdy wyjdziemy z kościoła. Czy to jest coś oczywistego, naturalnego, banalnego? Absolutnie nie. Słowo przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Tak było ponad dwa tysiące lat temu, tak jest też dzisiaj. Ta miłość nie jest kochana. Świadczymy o tym, który jest przez świat odrzucany. Ten wymiar konfrontacji, konfrontacji ze światem, on jest nieunikniony, jeżeli chcemy na poważnie traktować orędzie Ewangelii. Konfrontacja, konfrontacja ze światem. Nie da się bez żadnej konfrontacji przejść przez to życie, pozostając wiernym Chrystusowi, bo nie ma zgody między prawdą a kłamstwem, nie ma zgody pomiędzy królestwem Boga a królestwem diabła. Chciałbym wam przytoczyć piękne świadectwo, jak to wezwanie do niesienia światła Chrystusa pośród świata, który Chrystusa odrzucił albo w ogóle go nie poznał, jak to realizowali nasi bracia w drugim wieku. Kilka razy cytowałem to pismo nazywane listem do Diogneta, pismo anonimowego autora z drugiego wieku, który opisuje życie pierwszych chrześcijan. Kilka razy już je z tej ambony cytowałem, ale jeszcze nigdy nie robiłem tego w niedzielę. Posłuchajcie, to jest coś przepięknego. Jak żyli nasi bracia w drugim wieku. Tak pisze autor listu. Chrześcijanie nie różnią się od innych ludzi ani miejscem zamieszkania, ani językiem, ani strojem. Nie mają bowiem własnych miast, nie posługują się jakimś niezwykłym dialektem, ich sposób życia nie odznacza się niczym szczególnym. Nie zawdzięczają swej nauki jakimś pomysłom czy marzeniom niespokojnych umysłów, nie występują jak tylu innych w obronie poglądów ludzkich. Mieszkają w miastach helleńskich i barbarzyńskich, jak komu wypadło, stosując się do miejscowych zwyczajów w ubraniu, jedzeniu, sposobie życia, a przecież samym swoim postępowaniem uzewnętrzniają owe przedziwne i wręcz paradoksalne prawa, jakimi się rządzą.
Mieszkają każdy we własnej ojczyźnie, lecz niby obcy przybysze. Podejmują wszystkie obowiązki jak obywatele i znoszą wszystkie ciężary jak cudzoziemcy. Każda ziemia obca jest im ojczyzną, a każda ojczyzna ziemią obcą. Żenią się jak wszyscy i mają dzieci, lecz nie porzucają nowonarodzonych. Wszyscy dzielą jeden stół, lecz nie jedno łoże. Są w ciele, lecz żyją nie według ciała. Przebywają na ziemi, lecz są obywatelami nieba. Słuchają ustalonych praw, a własnym życiem zwyciężają prawa. Kochają wszystkich ludzi, a wszyscy ich prześladują. Są zapoznani i potępiani, a skazani na śmierć zyskują życie. Są ubodzy, a wzbogacają wielu. Wszystkiego im nie dostaje, a opływają we wszystko. Pogardzają nimi, a oni w pogardzie tej znajdują chwałę. Spotwarzają ich, a są usprawiedliwieni. Ubliżają im, a oni błogosławią. Obrażają ich, a oni okazują wszystkim szacunek. Czynią dobrze, a karani są jak zbrodniarze. Karani radują się jak ci, co budzą się do życia. Żydzi walczą z nimi jak z obcymi. Hellenowie ich prześladują, a ci, którzy ich nienawidzą, nie umieją powiedzieć, jaka jest przyczyna tej nienawiści. Jednym słowem, czym jest dusza w ciele, tym są w świecie chrześcijanie. Duszę znajdujemy we wszystkich członkach ciała, a chrześcijan w miastach świata. Piękne świadectwo. Świadectwo autentycznie chrześcijańskiego życia w świecie pogańskim, w Cesarstwie Rzymskim, w którym co chwila wybuchały antychrześcijańskie prześladowania. A jak wygląda ten świat, w którym nam przyszło żyć w porównaniu z tamtym światem? Oczywiście wiele jest różnic, ale też jest wiele podobieństw. Też przyszło nam żyć w świecie pogańskim, barbarzyńskim i skrajnie bezbożnym. A żeby uzasadnić tak skrajne diagnozy, nie trzeba się długo zastanawiać. Pomyślmy o szaleństwie poprawności politycznej, gdzie każdy głos zdrowego rozsądku jest od razu nazywany mową nienawiści. Przypomnijmy sobie olimpiadę w Paryżu i pokazaną całemu światu bluźnierczą inscenizację ostatniej wieczerzy. A na naszym polskim podwórku doskonale pamiętamy chyba najbardziej diabelskie wydarzenie ostatnich lat, jakim były czarne marsze zwolenników prawa do zabijania nienarodzonych dzieci. A takich przykładów można by podawać jeszcze bardzo, ale to bardzo wiele. Podobnie jak nasi bracia w drugim wieku, żyjemy pośród świata, który Boga odrzucił albo go w ogóle nie poznał, a nie tylko, że odrzucił Boga, ale też niekiedy, a nawet często odrzucił elementarny, zdrowy rozsądek. I w tym pogańskim, bezbożnym, szalonym świecie mamy być świadkami Chrystusa, mamy w ciemności tego świata wnosić Jego światło.
A czy to jest łatwe? No, to jest trudne, to, to nie przychodzi naturalnie. Ale tak jak gdy czytamy o tym życiu pierwszych chrześcijan, to rozumiemy, że oni mieli trudno, ale jakże się nie zachwycić tym ich wspaniałym świadectwem. Jesteśmy wezwani do rzeczy trudnych, ale zarazem do rzeczy bardzo pięknych. Mówił Chrystus: błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci wieniec życia. To czytamy w Apokalipsie. Życzę sobie i wam, abyśmy podjęli to wezwanie i pięknie je zrealizowali, a na koniec życia mogli to usłyszeć. Byłeś wierny, byłaś wierna aż do śmierci. I teraz otrzymasz wieniec życia. Szczęście tak wielkie, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani żadne słowa nie są w stanie opisać, jak wielkie szczęście przygotował Bóg dla tych, którzy są Mu wierni, którzy Go miłują. Amen.